Cześć, tu Lunall i witam Was w kolejnym odcinku z serii Koło Fortuny. Alicja nam tutaj odpoczywa aktualnie, bo się chyba czymś mocno zmęczyła. I przepraszam Was za te dźwięki scrollowania i klikania, ale niestety aktualnie nie mogę nic na to poradzić, po prostu muszę kupić jakąś cichszą myszkę. Próbowałam już kombinować z mikrofonem, ale i tak to słychać bardzo. Dobrze, co my tutaj mamy? Dumna z siebie. To chyba też jest z ten Slice of Life, czy któregoś z tych modów. Zgłębiłam temat kosmosu i już teraz zgłębiłam temat kosmosu. A propos tego, o czym już wspominałam i naszych tostów z serem. I teraz tak, mamy dwie opcje, żeby zjeść tosta w kosmosie. Albo wybrać karierę naukową i stworzyć jakiś tam wynalazek, portal, który nas przeniesie w ten kosmos. To jest jedna z opcji. Albo drugą opcją jest... Kto tam znowu? No nie, nie powiem, no cały czas ktoś mi przeszkadza. Spotykać. No dobrze, miło mi. Drugą opcją jest zbudowanie rakiety i dodanie do niej jakiegoś specjalnego modułu. I zastanawiałam się, którą z tych opcji wybrać, ale szczerze powiedziawszy, bardzo mi się nie chce rozwijać kariery naukowej. O, Akira do nas pisze, zwłaszcza, że trzeba się wybierać z Simem. Także wybierzemy chyba drugą opcję i po prostu zbudujemy sobie rakietę <laughs> i polecimy w kosmos. Naprawdę, ostatnie, czego oczekiwałam, wpisując na listę zadanie spełnienia aspiracji tostów z serem, było to, że będzie ona wymagała lotu w kosmos. No ale cóż, życie jest pełne niespodzianek. Kupimy sobie tą stację kosmiczną, czy jak to się tam nazywa, podium do budowy rakiety. To będzie chyba w zainteresowaniach. No trudno, musimy w takim razie jeszcze zapracować sobie. Dobrze. Aj! Akira do nas pisał i w końcu uciekła mi ta wiadomość. Nie wiem, czego on chciał, ale ty naczynia to zmywaj, kobieto. Dobra, widzę, że Alicji chce się spać. Na tych lwich paszczach dużo można było zarobić. Może sobie zasadzimy ich więcej. Nie wiem w ogóle, jak to wygląda, gdzie my jesteśmy. Jeśli chodzi o porę roku, wiosna... Nie, tak. Tak, wiosna się właśnie kończy powoli. O, jakaś premiera. No dobra, to sobie obejrzę. Właściwie Alicję obejrzę. A jutro jest Dzień Miłości. No to możemy się spotkać z Akirą i zaprosić go. Dzień Miłości jest wolny od pracy. Aha, już jest. Dobra.
I lwie paszcze sobie jeszcze zasadzimy, żeby zarobić na rakietę. Co ty robisz, kobieto? Przeglądasz sieć. Nie, ty teraz sadzisz roślinę. A jeszcze żaba jakaś tutaj leży, zdechła. To może sobie postawimy ją też na biurku. W sumie nie wiem, na razie mi nie był jakoś potrzebny laptop. Ale śmieszne. Możesz coś z nią zrobić? Aha. Karmić też jej nie możesz. Czy ona sobie tutaj po prostu zdechnie? To takie smutne <laughs> trochę. Nie wiem, czy ta żaba zdechnie, czy ona będzie tak wiecznie sobie tutaj siedziała. Dobra, <clears throat> podlej. A, bo ja niedawno kupiłam też akcesoria ze zwierzakami. I tu są jakieś chomiki, zdaje się. A co mi tak klatkuje gra? Pakiety. O, właśnie, zapomniałam o tym. No kurczę, co jest? 400. No niby zarabiamy na tą rakietę, ale chciałam zobaczyć właśnie, co to z tymi zwierzakami można. Co to jest bawolus? Tu widać to? To jakiś gad, czy co? To jest ten bawolus? To takie fioletowe? Czy to jest jakaś zabawka? Nie, to jest to zwierzątko. Dobra, tu mamy chomika. Tuptusia. O, jeż! Może jeża sobie weźmiemy. Szczura to może niekoniecznie. Bawolus. To jest pustkostworek. Serio? Można sobie hodować pustkostworka. No dobra. No nie, weźmiemy sobie jeża. Może coś kolorystycznie jeszcze zmienimy? No niech będzie tak. Okej. To chyba można się zarazić od tego zwierzaka czymś i umrzeć nawet. Dobrze, dobrze. Znowu mam jakieś... Zmień imię. Tuptuś. Niech zostanie na razie Tuptuś. Bierz wszystko. Może jak zbierzemy, bo te lwie paszcze naprawdę sporo. No nie, nadal nie. <laughs> Nadal jesteśmy w ciemnej czeluści. Obejrzyj... A, gdzie ty? Zaraz. Za 3 godziny praca. No dobra, obejrzyj sobie ten sezon. Sezon. Co to? To jakieś pragnienie masz. Przygotowano do romansowania. Przygotowania. Aha! Już się nie możesz doczekać jutra. To jak będzie jakieś święto związane z jedzeniem, to ty po prostu wystrzelisz w kosmos. <laughs> Być może.
No to jest takie trochę. Tu też chyba pododawałam jakichś swoich, bo chyba pieczenia nie było. Tak, bo pieczenie jest chyba z moda. Co tu jeszcze? Aha, uzupełnić jedzenie można. Czyli on może sobie... No ale dobra, daj mu przy... Jejku, ta już wpiernicza. Czemu ty ten chleb cały czas? Nie masz już tostów? Nie, no są tosty. Może ty powinnaś mieć tą aspirację chleb, a nie tost z serem. Rozumiem, że ser w tym zestawieniu nie jest niezbędny. Alicja po prostu lubi wpierniczać chleb. Baw się.
Arabe.
<laughs> Jak piszczy. Może za mocno go ściskasz, ale w ogóle ściskanie jeża. <laughs> Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. O kurczę, ugryzł ją. I co teraz? Czyli teraz Alicja może umrzeć? O kurczę. Ciekawe, ciekawe, co z tego będzie. No jakby nam zeszła, to nie wiem. Nie wiem, co zrobię, jak Alicja zejdzie. Jeśli będziemy mieć... A nie. Jeśli mielibyśmy już wtedy w domu Akirę, w co wątpię, nie wiem, jak szybko ta choroba ewentualna się rozwija. To co, <laughs> będę musiała zacząć od nowa? Stworzyć nową rodzinę? Nie wiem. Musimy szybko wprowadzić drugiego sima. Najwyżej będzie ją ożywiał. Co on robi? Aha, on po prostu sobie tutaj fruwa. Okej, no to jest magiczny jeż. I nie lubicie się już. Może to jest taka strefa bez grawitacji tutaj. Może ty powinnaś z Tuptusiem jakieś konsultacje na temat tej wyprawy w kosmos przeprowadzić. Awans żywieniowy. I znów zmęczona. Nie wiem, ty tylko jesz, śpisz i chodzisz do pracy. Może wezmę jej później zawodowego bibok. O. Do jego domu. No dobra, pójdziemy do niego. Dobra, jesteśmy u Akiry w mieszkaniu. On zdaje się z jakimiś dwiema laskami mieszka. Tak. I ta chyba jest w nim zakochana, jeśli dobrze kojarzę opis rodziny. Kiedyś coś tam czytałam. Aha, nawet mają w domu no, sprzęt do karaoke. Aha, zaprosiłaś ją i napierniczasz w SimCity chyba. No, bardzo ładnie z twojej strony, naprawdę bardzo ładnie. Co możesz z nim zrobić? Może o telewizyjnej premierze? Grze o lamy.
No to co za kobieta? Twój cioteczny kuzyn. A, to tak. No i prawie już mamy rakietę. Aha, teraz ty. Nie, tylko usiadła. Dziwnie w tej sukience wyglądasz. Czy ty śmierdzisz? Ale ty śmierdzisz, bo jesteś brudna, czy tak? Ojej. No to trochę słabo. Dobra, pogadaliście. Na razie to tam tak powoli. Chociaż ty już widzę, byś na całość najchętniej poszła. <clears throat> Dobra, nie wiem, czy to spotkanie można uznać za udane. Akira raczej był zajęty bardziej komputerem niż Alicją. No ale może dlatego, że śmierdziałaś po prostu. Weź szybki prysznic. Dobra, jutro już tak bardziej wejdziemy w te romantyczne klimaty i po prostu pójdziemy z nim na ten festiwal miłości, czy jak to się tam zwie. Zjedz sobie tosta na pocieszenie. Dobra, skończ tego tosta może i zjedz jeszcze jednego. I koniecznie musimy kupić bieżnię. Bo na razie wyglądasz jeszcze dobrze, ale to się może szybko zmienić. Ile już tych tostów? Aha, już jest 10, teraz musimy jeszcze porozmawiać. No to jutro Akira sobie posłucha o tostach. Jak tam Jerzyk? Ojoj, uwaga. Obserwuj może. Może i tak od razu nie bierz go na ręce. A co w ogóle z tym twoim ugry? Nie, nic się nie stało. Nic się z tego więcej nie wywiązało. No i co? Już jest szczęśliwy? Aha, wystarczyło na niego popatrzeć. On po prostu wie, że ktoś się na niego gapi i jest szczęśliwy. Podniecona. Ale mam nadzieję, że to nie ma związku z jeżem. Co on robi? Nie znam się na jeżach, nie wiem, czy to normalne. Słodki jest. Może to te tosty ci tak podniecają, Alicja. Naprawdę, w twoim przypadku wcale bym się nie zdziwiła. Kolejna lwia paszcza do wywalenia. Czyli co zostało? A nie, tam jeszcze są trzy. Czemu te kwiatki tak zdychają? Odblokowała... No i znowu to samo. No tak, czyli to jest po prostu zapętlone. Za każdym razem, kiedy zje trzy tosty, to wyskakuje ta informacja. Już zimno. Już zimno? Właściwie teraz to powinno być już ciepło. Pierwszy raz ją <laughs> przez całą wiosnę chodziła w... A nie, jeszcze jest wiosna. Dobra, nieważne. <laughs> Myślałam, że już jest lato. Nie wiem, taka rozgrzana jesteś, ale kurtkę założyłaś. No dobra, to teraz sobie O, i teraz będziemy już mogli kupić rakietę. Chyba. Dobra, te truskawki. Nie no, wsadzę je do lodówki. Ale grzyby sobie sprzedamy. Kurczę, i tak nam brakuje. A nie, nie brakuje.
Trochę absurd z tym budowaniem rakiety na podwórku, ale dobra. Aha, jeszcze kolejne 1000, żeby w ogóle zacząć budowę. No nikt nie powiedział, że loty w kosmos są tanie. Poobserwuj Tuptusia. Jak trochę się zaprzyjaźnicie, to znowu się z nim spróbujesz. Znowu jest głodny! No to daj mu jakiś tam przysmak. O! Znowu? Tak, żeby znowu patrzeć, jak grasz na kompie. Na pewno, już biegnę. Mam trochę inne plany wobec ciebie. Aha, o, widzę, że Alicja lubi wszystkie aktywności związane z tym świętem. A no właśnie, nie mamy jeszcze tej skrzynki. No ale dobra, tym razem sobie darujemy. Bo i tak chyba by nam nawet nie starczyło. Nie wiem, ile ona kosztuje, chyba 50. Zresztą mamy teraz ważniejsze wydatki. Dobra, jest 14, możecie się powoli umówić. A nie, co mi się... Pff, znowu mi się wszystko pomieszało. Cały czas myślę o tym festiwalu miłości, a to nie jest festiwal <laughs> miłości, tylko święto miłości. Więc po prostu zwyczajnie zaproś go na randkę, a nie możesz. To znaczy nie możesz w ten sposób. Nie, też nie. Dobra, bez sensu. A może ja nie mogę zaprosić chyba nikogo na randkę, bo nie mam z nim w ogóle jeszcze relacji romantycznej. Mogę się umówić przez aplikację ewentualnie. Poważna randka. Widzę, że coś się tutaj długo ładuje, ale i tak czas na odcinek już powoli nam minął. Także na tą chwilę żegnam się z Wami i w następnym odcinku zobaczymy się już na randce. Pa, pa!